<laughs> Nie, słuchaj, nie, nie, nie interesuje mnie zysk, fakt tego, że każdy był sety tego i został osiągnięcie za to jest genialny.
No w sumie nie byliśmy w stanie chyba za zarobić więcej. Ja, też, ja to pewnie też zostanę, kurwa, Miłosz logiczny, kurwa, trochę się pomyśl nad sobą.
Dobra. <clears throat> Najpierw dosmażymy sobie burgery. Chyba że chcesz od razu otwierać. Ty, zabrało nam usmażone!
Nie, no gdzie?
Nie można zostawić usmażonych. Jakie badziewie.
Znaczy z poprzedniego dnia są najlepsze.
Co nie?
Bo mięso z poprzedniego dnia zawsze smakuje najlepiej, bo ten smak zostaje.
Przegryzie się.
<laughs> Zamawiamy coś więcej, czy na razie tylko to zostawiamy?
Nie no, git chyba jest. Najwyżej się zamówi, wiesz, w trakcie. Ale mi się zdaje, że powinno być okej, to co mamy już.
No dobra.
Może otworzyć już knajpę.
Dobra, dobra.
Zamknąć to trzeba. Knajpę można już zamknąć, tak otworzyć.
A ja bym już ją zamknął pizdu.
W sumie.
<laughs>
Ale zobacz, już, już się nam ten dzień zwrócił, zobacz, już mamy prawie tysiąc myli tego.
No. Nie no, ogólnie to no, nie byliśmy w stanie fizycznie na tym zarobić dzisiaj, tak? Ja ci papiery przygotuję, dobra? I bułeczki.
Dobra.
Ja tak staram się w miarę idealnie, ale... <clears throat> Ty chowałeś te bułki, czy one tu są cały czas wszystkie?
Cały czas są w lodóweczce, otwarte.
Bo nie wiem, no. A, otwarte są w lodówce, dobrze.
Tak.
Tak chcę całe to wziąć.
No możesz tym prawym przyciskiem myszki.
No właśnie tak teraz zobaczyłem. Jeden podwójny burger, kuchnia.
Poczekaj, usmażę tylko tutaj. Nie, niech już usiądzie, niech już usiądzie.
No niech siada, niech siada, ja już tu tam wiesz. Naszykuję tu gotowe cztery burgery. Niech oni nie, oni nie muszą widzieć, że już tu wszystko leży w gotowości.
W sumie pojedyncze możesz naszykować, tylko musisz sobie zaznaczyć, że są podwójne, pojedyncze, bo niektóry, tam jeden chciał wczoraj na przykład podwójny, nie?
Mm. Ja pierdolę.
No a tu chcę pojedynczy. Podwójny chcę! O kurde, ona chce podwójnego burgera, to nie tak wiesz. Ej, już zanoszę jej podwójnego burgera. Proszę bardzo.
Hello?
Tam się dzieje? Hamburger pojedynczy, dobra. Proszę, do, gotowy do wydania. <laughs> Na, na, na rogu jest ten burger, ale jest. Ja tu włączę nasz komputer, żeby wiesz, zobaczyć, co tam się można dokupić, albo... A czy, czy coś się nam odblokuje? O. Zarządzanie. Od piątego levela można dać kelnera. Co ty na to, Miłosz? Tak dobrze się rozumiemy. Nie słychać cię jak coś. Adam, ty żyjesz chociaż?
No.
Aha, to tylko Miłosz, okej.
Hello.
Pewnie rozmawia przez telefony.
No, albo ktoś mu wbił do pokoju.
To jest jakaś opcja.
Mm.
Gdzie jest moja szpatuła? O, tu jest. Dobrze. Smażymy burgery. Sądziłem, że smażenie burgerów mi da taką frajdę. Wiesz, Adam?
Mm.
Adam, no zrób to, no, no kup no grę. No H Q!
Mm-mm.
Kurde. Kiedyś się namówimy. Kiedyś się namówimy, Adam, jeszcze.
Powodzenia.
To kupimy ci grę, a ty masz zagrać. Pasuje?
Może. Pomyślałbym wtedy o tym.
Kurde. Byłbyś wtedy częścią naszego zespołu. Byś, kurde, zajmował się... O! Wiem, co byś robił. Dalibyśmy ci odpowiedzialne zadanie, <laughs> będziesz, kurde, dawał zamiast dwóch na przykład to trzynaście kostek lodu.
Co bym <laughs>
To jakie to są zwykłe burgery? Zwykłe burgery, dobra.
Już mogę gadać.
Dobra.
O, budowniczy, ej, to jest, o, już jest burger.
Tu są...
Dobra, chwila, chwila. Ja tu przyjmę zamówienia.
Dobra, to możesz już odnieść.
Masz tutaj podwójny, to jest...
Tutaj jest ósemka, podwójny.
Dobra, idę zanieść trzynastkę, idę zanieść, a ty tam masz podwójny burger.
Dobra. Tu się już dzieje, spokojnie.
Mm.
Dobra.
Nie, to jest jedynka, przepraszam bardzo. Tutaj, proszę państwa.
O, tu ci na ladzie wystawię. O, tu na ladzie, patrz, masz na ladę.
O! Dzięki.
I tu masz kolejne.
Cymeczka, proszę bardzo.
Masz kolejne.
O, no proszę bardzo, jedyneczka dla pani. Dziękuję bardzo, dziękuję. Proszę zjeść i wyjść. Dziękuję, papiery.
Tamtą trzecią też dałeś, co tego?
Tak, tak, wszystkie. Mm, Wyrzucam folię do, do śmieci.
Dobrze.
I coś tam mamy coś ciekawego?
Ekologia!
No, oczywiście. Coś ciekawego możemy, czy jeszcze nic nie... A, jeszcze nic nie możemy kupić nowego.
Od trzeciego levela można ketchup kupić. A to widzę, że zaraz będzie to... Zaraz się to zrobi.
Ej, będziemy mieli pomidory, ogór... Jezu, ale będziemy gotować. Nie mogę się doczekać.
No mówię.
O, dzień dobry, grubasie, znaczy kliencie. Z jeden zwykły burger.
Weź no go tu skręć, sklekoć go, chyba że już go sklekociłeś.
Już go klecę. Hop, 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 dobra, hoj, hop, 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 dalej, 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 dalej. Jak na poligonie. Śmieszy mnie to, że oni siedzą z jakimś kolegą i oni sami jedzą. I jeszcze z... Restauracja nasza słynie z tego, że każdy je tylko i wyłącznie jednego suchego burgera.
Nie no, spokojnie, zaraz rozwiniemy nasze repertuar, tylko potrzebne myśl...
Nie, no wiem.
Zaraz się odbijemy, zresztą będziemy już mieli tysiąc klaptniszczy.
O. O. Student. Nie mamy zniżki. Hmm. Jeden burger zwykły, poproszę.
Zanim się spytasz, nie mamy zniżki.
Już, już mu zrobię, poczekaj, już mu zrobię, już mu zrobię. Chyba że już chcesz mu zrobić, no dobra.
Już mu złożyłem, żeby wyszedł stąd.
Dobra.
No ja już, ja już widziałem po nim, że on chce zniżkę.
Ale tam widzę się tego, zadowoleni są.
O panie.
Tutaj do zebrania coś, o tutaj kurde mamy. Pieniądze są ważne. O, już przekroczyliśmy, a już się zwróciło. Ja wiedziałem, że ta restauracja to jest dobry pomysł. Coś tu jeszcze ktoś zostawił po sobie? Nie. O, ale idzie kolejny klient, Miłosz, idzie klient. Ja tu przyjmę zamówienie.
Przyjmiesz zamówienie? Dobrze.
Hello?
Co mówisz?
O, pojedynczy burgerek. Tu, tu, tu. Kraboburger, kraboburger.
Kraboburger.
Gdzie ty czek?
Zaniesiesz tam pani?
O, trzeci level.
Ej, możemy kupić ketchup!
Yy, tak.
Tak?
O kurwa, kupno. Ty, a tu jest mięso? Ej, kupno z cztery mięsa i dwa keczupy.
Aż cztery?
To się na...
Czy to sześćdziesiąt trzy dolary kosztuje?
Człowieku, skończyło nam się mięso, zostało to, co ugotowałem. Znaczy to już smażyłem, <laughs> gotować mięso to co mogę, ale... Cztery mięsa i dwa burgery.
dwieście... Jedna puszka ketchupu i cztery mięsa, tak?
I d... Cztery... Tak, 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 no. Dobra.
A, i bo kurwa, nie, bułek nie zamówiłem.
To bułki po co mamy bułki? To od chuja jeszcze bułek mamy, zobacz.
Bułki do burgerów. Aha, tu widzę jest dwadzieścia cztery od razu, a tu jest czterdzieści osiem.
No tu mamy, tu mamy otwarte i tego, no jest, są bułki. No spokojnie, buł, bułeczki to są.
Zarządzanie, Dewatcher, rynek.
Keczupu lepiej więcej kupić, bo oni sobie czasem życzą po trzy te, po trzy porcje keczupu na jednym burgerze.
No, dobra, na razie, na razie w ten dzień to jeszcze wiesz.
Ja nie, ja nie. Adam, a ty skąd wiesz, skoro nie grasz? Meneloku?
Oglądałem.
Mhm. Szybko dostawa, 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 szybko.
Słuchaj, coś Miłosz, jak mu, jak mu kupimy Adamowi, to, to będzie z nami grał, to trzeba mu się na spółę złożyć.
Powiedziałem, że pomyślę o tym.
Adam.
Adam, ty jebany Żydzie.
A co od czwartego levela? Czy coś się to odblokuje?
Co za darmo to uczciwa cena.
No w sumie dobra.
<laughs> Dobrze, dobrze o tym wiesz.
No dobra, masz rację.
Od, pią- od piątego będziemy mogli im robić tego, napoje. Od siódmego dostaniemy sałatę.
O.
No, powiem ci.
A idziemy jak burza z tym.
Mhm.
O, klient, klient już daje. Co tu mamy? Pojedynczy burgerek, dobra.
Do widzenia, panie Heniu. Ej, on sam sobie pojedzie?
A.
O, sam sobie pojedzie. Ketchup daję do lodówki. Albo nie, po co? Bez sensu.
Do, do lodówki musisz, do lodówki chyba.
Albo może. Na górę tylko mogę.
Tak mi się wydaje, logiczne by to było.
To będzie. No w sumie tak, choć, bo oni tylko mm, to, co mają, to jak to się nazywa? Yy, że, co ja chciałem powiedzieć?
A nie możesz cały karton włożyć do tego?
Jezu.
Do... Do, do zamrażary?
No w sumie to tak, im kurde, mądry, mądryś, mądryś. To nie, to jedno ci zostawię otwarte, albo no na razie jedno. A trzy kartony, a trzy kartony, a trzy kartony schowam do lodówki.
Dobra, na jedno, jedno mi zostaw. A te odstaw, no.
A tu ci zostawię. A tu dam do śmieci. Są tam klienci czy coś?
No i idą, idą, spokojnie.
O, idzie.
Hi there.
Co ja tam chcę?
Hello. Jeden zwykły burger. Kocham tych ludzi.
Dobrze, już to, już to robimy. Proszę bardzo, kolego.
Panie, tu jest monitorek. Dziękuję bardzo, panie kolego. Kolego, to byłaby restauracja. Panie, panie kolego. Dzień dobry, panie kolego. Dzień dobry, dzień dobry, panie kolego.
Panowie kolegowie.
Panie, panowie kolegowie, witam, witam. No i chuj, tyle było z naszego zysku, tysiąc dolarów, z siedemset czterdzieści pięć.
No ale wiesz, no trzeba kupywać, tak?
Ale no wiadomo, no trzeba, no tak działa biznes, prawda? Tak działają przedsiębiorstwa.
Ale co tu mamy? Wyszuję w McDonaldzie, to chociaż wyrzucają z tych tacek, a nie. Dobra. Zaraz się dzień będzie kończył. Ty, bo ja tu mam pięć burgerów jeszcze, proszę tu mi przychodzić, zamawiać.
Hi there.
Ciekawe, co się stanie, jak mój... Czekaj, a? Ile można włożyć burgerów maksymalnie na burger?
Hmm?
Ja pierdolę.
Ale buła.
Nie, <laughs> nie, no chyba, nie, no nie. Już tego chyba nie rozpakujesz. No chuj, musisz jej dać.
Ej, ale taki malutki się zrobił, jak go zapakowałem.
Pięć mięs jej daj, zobaczmy, co z tym zrobi.
Dzień dobry, proszę. Aha. No ale... Ej. <laughs> Ale... Ona była oburzona za to, że miała więcej kotletów niż zamówiła?
A co ja mam z nim zrobić?
Pani jest nienormalna? Czy pani?
Eee. Dobra, włożymy go do zamrażarki. To...
Puść go, niech sobie tam siedzi.
Już kiedyś może.
Ej, po-, zrobiło mi się przykro w tej chwili. Daliśmy jej więcej mięsa niż, niż zasłużyła. I ona została...
Ja bym był szczęśliwy.
Ej, no jakbyś otworzył takiego maestro, a tam siedem kurwa mięs.
A pan już się prawie zwraca, to zobacz już tego, ile mamy cashu. No.
No i już jest osiemset pięćdziesiąt, ładnie. Przed chwilą było siedemset czterdzieści pięć.
Dobra. No dobra, a to co? Włączamy.
Dzień chyba możemy...
I idziemy.
<laughs> Jej, to brzmiało jakby zażynana świnia. Zamykam firmę.
Nie. Z, z, zniesmaczyła mnie ta babka. Zniesmaczyła mnie.
Mnie też, powiem ci, to było bardzo przykre z jej strony. Dobra, jeden niezadowolony.
Odblokowano ketchup.
Odblokowaliśmy ketchup. Jezu, ile to trzeba się nastarać. Dwa dni firma musi stać i sprzedawać suche burgery.
Zobacz. Czyli oni, oni są bardzo, bardzo tego, nastawieni na to, że ma być tak, jak oni chcą. No dobra.
Gorzej niż w Polsce, bo w Polsce dostaniesz więcej i nic się nie odezwie, kutas, nie?
Dobra, teraz tak, jak z tym ketchupem jeszcze? Muszę wziąć na pewno to. Ja muszę to...
O właśnie, nie? Bo my mamy takie cud.
Aha, nalej sos. O!
Aha, i po prostu mam to i będziemy nalać, okej.
Dobra, to po, połóż mi tutaj gdzieś. Tu gdzieś połóż.
A ja ci tu też papier na, naszykuję, a ketchup zaniosę do lodówki.
Dobra, to to zanieś do lodówki, a tego tutaj dam osę. Tu to będzie można już składać. Dobra.
Tak, tak, to będziesz miał pod ręką. Ja tu naszykuję papier. Tylko
Pudełeczko. Mam kartonik tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
idę otworzyć, idę otworzyć restaurację.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I mam czas teraz na smażenie. Dobra. Otworzyło się, rozumiem?
Tak, tak, tak.
Wiecie, od piątego levela jak dostaniemy kelnerów, to będzie fajnie, bo ja sprzątającego nie chcę. Jak on mi zabierać napiwki, to nie. Ale kelner, żeby roznosił, to będzie fajna sprawa.
No to trochę łatwiej nam będzie, nie? Kurde, to mi akurat mam... Tak o. Ale patrz, jak zamieniłeś i na odwrót, kurde, bułkę, to nie mieli problemu z tym, nie?
No ale pięć mięs to już jest za dużo.
Jeden zwykły burger, poproszę.
Czekaj, już się tu będę smażył zaraz. Będzie gotowy, spokojnie. Do kolejny. Człowieku, jak my obrót nagle mamy.
Zwykły burger.
Tylko patrz, czy podwójny, nie? Bo oni często są podwójne mięso, ale...
Tak, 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 tak. Nie, na razie stolik pięć i szesnaście, zwykły hamburger.
Dobra.
Dobra, to ja ci już klepię burgera, a tam sobie rób. Dobrze, zwykłe. Bo później trzeba będzie patrzeć, nie? Na przykład jedna będzie chciała z piklem, a inni bez pikla, nie? To trzeba będzie już ostatek. Tak, teraz to możemy wklepać te burgery. Położ mi tam na ladzie, będzie mi łatwiej. Co szesnaście.
Pięć. Kuźwa się muszę numer.
Mogę się o, wysunąć nawet.
Tutaj szesnaście, proszę. A jakbym dał mu ze złym paragonem i tak by zostało to samo.
Nie wiem.
Je, ej, dlaczego?
Hello.
Jezu, ale gruby głos. Do, do śmieci się wyrzuciło. Co tu się stało w tej chwili?
Ja, ja tego, ja tak zostałem, ale nie, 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 nie rób ich od razu. Ja je zostałem po prostu, wiesz, jakby chcieli tego, to po prostu się dołoży coś albo już tylko zwinie.
Mhm.
Już będziemy mieli takie, wiesz, naszykowane.
Nie, to jest numer cztery. Jezu, gdzie? A tu jest numer cztery. Yy, coś się tu zjebało.
Tu jest moja packa. O, tu jest packa na muchy.
Ja przez... Nie wiem, jak to się stało, ale wyrzuciłem zamówienie do kosza. Nie wiem, dlaczego tak się zrobiło.
I ich nie, ich nie skręcaj. Nie wiem, czy możesz je wyrzucić. Ale ich nie skręcaj, tych tamtych, wiesz, co są niepotrzebne. To jest zostaw jakby coś, wiesz, ktoś chciał zmienić i tak dalej.
A, ej, dobra. Mhm, dobra. O, ogólnie nic się nie stało, a w sensie, nie wiem, może ja nacisłem faktycznie przez przypadek, ale wiesz, jak ko-, obok kosza przechodziłem na tacki, to ten, ale dałem mu bez paragonu, się nie, e, zwykły hamburger, numer dwa, tutaj będzie.
Może. Proszę bardzo, gotowe.
O, dziękuję. O kurwa. Dobra, myślałem, że tu masz ten, dobra, nieważne. Dobry, bardzo proszę. Są, oni są przerażające, jak oni się cieszą. Tylko czemu tu żadna muzyka nie gra w czasie, jak robimy, co? Halo? Jakaś muzyczka, coś? Bo tak trochę cicho. Dobra, ja tu naszykuję ci papier. Trzeba będzie za, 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 zamówić trochę tego papieru.
No, zatrzymaj tą grę w ogóle? Jakoś tak, wiesz? Chyba nie.
Chyba, chyba nie.
Dobra, jak się skończy dzień, to, po, to pomyślimy, kurde, nad muzyką w restauracji.
Jakbym, jakbym... Dobra. O! Podwójny hamburger z keczupem.
O kurde. Mogę samo mięso położyć, ja pierdolę.
O kurde.
Weź po prostu zapakować całe mięso. Dobra, podwójny ketchup, rozumiesz, tak?
Nie, nie, zwykły ketchup. Podwójne mięso.
Aha, i ketchup, dobra.
Tak, mięso dwa, ketchup raz.
O, plusk, o, plusk. O, to...
Ale fajny plusk zrobiłeś.
A gdzie to jest? Tutaj. O, proszę bardzo, kolego.
Tutaj. Pierwszy taki wymagający w końcu, chociaż trochę.
A ten zapakowany tutaj burger to jest pojedynczy, czy co to jest?
To jest zwykły, bo ja ci zapakowałem przez przypadek. piętnaście, bardzo proszę.
Sprawy.
Dobra, tu je, tu je. O, tu babeczka skończyła. Dziękujemy bardzo za zjedzenie w naszej restauracji i zapraszamy ponownie wydać u nas pieniądze. Do widzenia.
O, idzie robotnik. Może będzie coś...
O, nie.
Hello.
O, hello, powiedział. Zwykły burger, jeden z keczupem.
Numer trzynaście.
Już tu, tutaj, tutaj. Robimy, kurde, spokojnie. Ten pojedynczy ketchup, tak?
Zresztą tutaj masz nawet na monitorku, masz to na monitorku też ładnie, ale będę ci mówił tak, pojedynczy. Ja ci tak będę też mówił, tak będzie.
Proszę bardzo.
To jest taka będzie wtedy, wiesz, pracowi-, synchronizacja pracownicza. Gdzie pan siedzi? O, tutaj. Bardzo. Do widzenia.
Nie będę smażył na zapas, bo widzę, że to nie wychodzi tak mniej więcej, żeby trzy były na zapas, później wiesz. Patrzcie, leje się pieniądze, przychodzić.
Patrzcie.
Od piątego levela można kupić, na, robić napoje i można mieć kelnera. Kelner będzie spoko sprawą, mi się zdaje. Tylko sprzątać by trzeba będzie i tyle.
Mhm. Aha, to musimy mieć mleko, kawa, no to się będzie uzupełniało jeszcze. Dzień dobry.
Dzień dobry. O, pojedynczy, dobrze, już tu robię. Pan pojedynczy. To nie jest pojedynczy w ogóle, to co zapakowałeś. Przez przypadek.
Tak, tak, tak.
Proszę, gotowe.
O, dziękuję. Widzi pan, jak szybko pan ledwo zdążył usiąść. Matko, a tego kolegę to pan, skąd pan wziął?
O, kolejny poziom odblokowany. Nie wiem, co to nam dało, ale jest odblokowany. Ale jest potrzebny piąty, żeby cokolwiek osiągnąć sensownego.
No i się pan.
To, to można wyrzucić. Ogarniamy, ogarniamy, to się dzieje pięknie. O, dziękuję, dziękuję. Bo już się odbiliśmy, zaraz, zaraz znowu tysiąc będzie.
Pięknie, proszę pana, proszę pana.
O, tutaj ktoś idzie.
O, dzień dobry. Hello, hello. Już, moment, chwila. Co by pan chciał?
Tam pan chce.
Zwykły burger, podwójny ketchup.
O kurde, zobacz. Plusk, plusk.
Musisz dwa razy plusknąć mu, tak?
Tak, tak, tak. Proszę bardzo. Mięso mamy.
Dobry.
Kepucz jest. Bułki są, papiery są.
To po prostu, że masz tam dwa razy, jak to się mówi, że dwa razy naci-, naciskasz lewy, tak?
Tak, tak, tak.
I... Aha, tak to działa, okej.
Tak, no i się tak...
Tak po prostu, dobra, bo się zastanawiałem, czy to takie faktycznie proste, czy coś tu się bardziej trzeba.
Podgrzewacz do frytek, podgrze... kosz do smażenia. Beczka na zużyty olej. Co ja mam robić zużyty, ze zużytym olejem?
No cóż, no będziemy go przelewać jeszcze raz, nie? No przecież nie będziemy marnować.
No tak.
Kim my jesteśmy, żeby nie szanować środowiska?
A tu jest biuro, o!
Hello, hello, co by pan chciał od nas? Zwykły burger, po prostu.
Już biegnę.
Taki zwykły. Taki, taki o.
Proszę bardzo, ja idę smażyć.
E, dziękuję. Pan z dwójeczki, bardzo proszę. Cieszę się pana szczęściem. O, tutaj widzę ka-, kasa i ten, ładnie. Fajnie, że zostawiają u nas pieniądze za ten szrot, co im dajemy do jedzenia.
Zauważ, że każdy potem idzie do kibla.
Miło. <laughs>
Ja bym powiedział, że to może być jakiś znak.
Ale tutaj... Mm, kurde, ale tu pachnie, pachniście.
O, klienta widzę, klienta widzę.
Ale to żul jakiś. Dzień dobry, zwykły burger, a ma pan pieniądze?
My chyba najpierw bierzemy pieniądze.
Bo wie pan. <laughs>
Ja bym brał z góry. Z majonez i musztarda.
Tu widzę, że jakaś...
Czy tą muzyczkę można puścić, bo to faktycznie tak jakoś głucho w tym, tym tej restauracji.
No nie? Jak wtedy tak sobie gra w menu, to tak wiesz, nie? To tak, to tam jak to się, jak to się mówi? To tak się właśnie było, fajnie, a tutaj tak widzę.
Może gdzieś można włączyć, a my nie wiemy.
Albo tak. No właśnie, ja nie wiem. Kurde, myślałem, że sobie grafikę na wysoką, na wysokiej i tu się coś zmieni, a tu dalej nasoki są takie niewyraźne. Nie, nie widać, co jest napisane. Zwykły burger.
O, hop, water, yuma, yuma, splash cola i splash cola.
Hello.
O.
Hello, zwykły burger.
A, dwa zwykłe burgerki. Dobra, już tu robimy. Już tu kurde im sklepujemy dwa burgerki.
To trzeba będzie potem mopować czy coś?
Nie no, raczej nie. Dobra, zamówienia gotowe.
To byłoby ciekawe. Dobra, już odbieram, odbieram zamówienie.
Pięknie jest tak być takim kurde w takiej restauracji, niczym się nie przejmować.
Oj tak, oj, oj tak.
Czysto? Czysto, bardzo dobrze. O, idzie kolejny klient. Mam...
Oj, idź właśnie do kibla. To co mówiłeś.
Trzy burgery mamy. Mam nadzieję, że pani tego nie będę musiał nic dosmażać. Chyba pani. Pojedynczy burger z ketchupem. No i to jest to.
Chyba nie była pani, ciężko <laughs> powiedzieć. Pojedynczy burger z ketchupem. No i dobrze, no i dobrze. To rozumiem, że to wszystko usmażone my tracimy na następny dzień.
To chowanie. Tak.
Ale Lipton, dobrze, bułek nie tracimy otwartych.
Tak, dlatego właśnie nie chcę smażyć na, aż tak na zapas. No.
Faktycznie ciężko powiedzieć, że to jest pani.
I na kotlety.
Taki neandertalczyk trochę.
Dają nam dwa burgery. O, idzie kolega. Chociaż tego jednego musisz wziąć już.
Mm. Matko moja nawiedzona.
Ale nie mów, nie mów, że będę musiał dosmażyć. Tam idzie jakiś idzie z tyłu jeszcze, ale będziesz tu skręcał? Nie, na szczęście, masz szczęście. Pojedynczy burger.
Dzień dobry.
Dobrze. Już to kurde ci robię, spokojnie. Góra bułki z chuj zrobimy na odwrót. Co on to? Ketchup. No.
A co to za różnica?
Odwróci se.
<laughs> Odwróć.
Dobra. No i jeden burger, no, no co mam z nim zrobić, no.
Zjemy sobie. Albo zapakuj.
O, no! Zjemy se, no.
No, koledzy, proszę mi tutaj.
Już proszę wyjść. Do widzenia.
O. A ty co? Jest burgerka, jest, jest, tak.
Halo.
Dobry jest, dobry, nie?
Ej, skąd? Ej, ona ma ogórka?
Ty! Kto ci dał ogórka? Czy ty przyniosłeś własnego ogórka? Czy ty rozumiesz, co to jest? Czy ty chcesz być pozwana? Ej, słuchaj no! <laughs> Słuchaj no! Skąd ty masz ogórka?
Ej, no koleżanko, skąd ty wzięłaś tego pikla? Skąd ty go wzięłaś?
Czy ty poszłaś do konkurencji?
Ej, cześć, przychodzisz do restauracji, która jest tak bidnie, <laughs> że musisz własnego ogórka pokrojonego <laughs> przynieść i sobie dać do burgera.
Biednie, ja ci zaraz powiem, ile mamy za zwykłego burgera. Yy, dwa dolary.
No ja nie widzę tej ceny, bo mi, ja mam rozmazane.
Dwa dolary mam za burgera. Z piklem i pomidorem, gdzie my nie dajemy pikli i pomidorów.
<laughs> Ej, zamykam restaurację, trudno, że ona jest w toalecie. Zamykaj.
Dobra.
Zamykamy biznes.
Peszek, trzeba było się wysrać tego.
Ej, <laughs> faktycznie nie możemy. Do widzenia.
Można zakończyć dzień.
No i super. Poziom plus jeden, doświadczenie i nawet na plus wy...
No i wszystko na bonusie.
Ej, na zero wyszliśmy dzisiaj. A nie, nie, przepraszam, zysk jest sto dziewięćdziesiąt, wynagrodzenie jest plus zero, okej.